Hej, uwaga! Hej, uwaga!
Przybywa agent OSO, każdy go już zna. Na pewno bardzo ważne zadanie znowu ma. Gdy coś idzie źle, on zawsze zjawia się. To agent OSO!
Śpiesz się, agencie OSO.
Agent OSO!
Mam ważne zadanie.
Gdy zadanie ma, w mig się rzuca na nie. Sam się uczy też, czasem ciężko mu jest.
Tak akurat było w planie.
To agent OSO!
Pośpiesz się!
Agent OSO!
Ale super!
Agent OSO!
Agent specjalny Miś. Sen wnet się zjawi.
Hej, Oso, ciao!
Cześć, Buffo! Jakie masz dla mnie zadanie treningowe?
Dzisiaj nauczysz się ładować kanistry z paliwem na pokład rakiety. Dzięki tym zapasom rakieta będzie mogła polecieć. Uuu!
Rety, ciekawe zadanie.
O, Sisi, musisz umieścić tę platformę na torze numer 6, a potem odprowadzić ją prosto do rakiety.
Tak jest, Buffo! Jak chcecie, możecie mi pomóc znaleźć tor numer 6. Widzicie tu tor numer 6?